W badaniach kohortowych wykazano, że spożycie czerwonego mięsa koreluje ze zwiększoną zachorowalnością na choroby kardiometaboliczne i nowotwory.
Tym, że korelacja nie jest dowodem naukowym. Jest tylko wskazówką, że idziemy i szukamy dalej, po nitce do kłębka. Te wyniki, te badania mają na celu zdyskredytowanie mięsa, bo globaliści założyli, że w 2040 roku, jeżeli się nie mylę, mamy spożywać mięsa o połowę mniej. Idąc po nitce do kłębka, takie badania opublikowano w Stanach w 2011 roku i nie potwierdzono ich w Europie. A w Europie zebrano wyniki z 40 prac i nie wykazano, że jest zależność. Jest inna jakość mięsa w Stanach, a inna w Europie. W Stanach Zjednoczonych od 1994 roku w hodowli zwierząt stosuje się hormony. Hormony wzrostu, estradiol, który jest rakotwórczy. W przypadku wołowiny świeżo po uboju poziom karbonylowanych białek jest 48 jednostek, a jagnięciny żywionej na pastwisku jest 2. Jest różnica 24-krotna. To wynika z jakości mięsa. Jeżeli to mięso jest długotrwale przechowywane, a dopuszczalne będzie 28 dni, jeżeli jest przetwarzane z najróżniejszymi dodatkami, to jak już wspomniałam, po 5 dniach wartość odżywcza maleje o 35%. To nie wiem, czy można taki produkt nazywać mięsem, czy produktem mięsopodobnym.
A co pani myśli o tym, że czerwone mięso być może niebawem będzie zastąpione mięsem syntetycznym?
Ja mam nadzieję, że nie, bo nie bardzo te badania wychodzą. W żadnym wypadku nie uzyskają konsystencji. To są zmarnowane pieniądze.
No ale już są bardzo zaawansowane badania.
Tego, co natura stworzyła. Tak, tylko że to jest płynne.
Wydawane są miliardy dolarów na to.
Tylko że to jest płynne i będzie, nie wiem, czym zagęszczane. To będzie produkt, który z mięsem nie będzie miał nic wspólnego. Absolutnie. Bo nie tylko o aminokwasy chodzi. Poza tym nie wiemy, w jakiej formie te aminokwasy będą. Czy one będą utlenione, czy będą zglikowane. To jest potwierdzenie tego, że spiskowa teoria dziejów jest faktem.